Hotel u Zgniłego Anioła nie miał prawa istnieć. Nie było go na mapie, recepcjonistka nie miała oczu, a klucz do pokoju numer siedem był ciepły, pulsujący, jakby żywy. Gdy wszedłem do środka, zapach był pierwszym, co mnie uderzyło. Nie był nieprzyjemny, raczej obezwładniająco słodki, jak przejrzałe owoce rozkładające się w upale. Pokój był wytapetowany czerwoną tkaniną przypominającą wnętrzności. Wszystko było zbyt miękkie. Podłoga uginała się pod stopami jak język. A ona siedziała na łóżku. Jej ciało było wysokie, wijące się, kobiece, ale jakby narysowane przez kogoś, kto nigdy nie widział kobiety, tylko o niej słyszał. Zbyt długie palce zakończone paznokciami przypominającymi zęby. Skóra napięta jak pergamin. Piersi? Były, ale pulsowały. Jej twarz nie miała twarzy, tylko usta. Ogromne, soczyste, w miejscu, gdzie powinny być oczy. I uśmiechały się bezustannie. Dotknij mnie, a zostaniesz nienarodzony. Wysyczała ustami, które nie przestawały się uśmiechać. Ale nie mogłem się oprzeć. Każdy krok ku niej był jak sen. Lepkie myśli rozlewały się po wnętrzu czaszki. Gdy mnie objęła, jej skóra była jak mokry aksamit. Pocałunek nie miał smaku, tylko temperaturę. Gorąco gotującego się tłuszczu. A potem zaczęła mnie zjadać. Ale nie jak zwierzę, jak kochanka. Jej ciało otwierało się powoli, z wilgotnym odgłosem rozcinania mięsa i przyjmowało mnie do środka. Nie w sensie seksualnym. Dosłownie. Gdy jęczała, ściany jęczały razem z nią. Gdy krzyczała, moje ciało wiło się jak porażone prądem, a z mojej skóry wyrastały palce. Jej palce. Nie wiem, ile to trwało. Tygodnie, godziny. Orgazm był wieczny, jakby moje ciało zostało rozciągnięte między rozkoszą a rozkładem. A kiedy się obudziłem, nie byłem już sobą. Lustro w łazience pokazało nową twarz. Usta tam, gdzie oczy, dłonie jak sploty korzeni. Wewnątrz mojego ciała czułem ją, żywą, wijącą się, wciąż głodną. Nie wyszedłem z pokoju numer siedem. To pokój wyszedł ze mną.